<laughs> The old story was, when the first monks went to England, they were worried whether they could afford looking after monks.
Była kiedyś taka opowieść o pierwszych mnichach, którzy mieli przybyć do Anglii. Ludzie martwili się, czy będzie ich stać na utrzymanie mnichów.
It's like Buddhist society over there, the English Sangha Trust was called.
Chodzi o coś takiego jak tutejszy ośrodek buddyjski.
And one of the, I think it was the president at the time, he was the president, he was one of the members of this little group, and trying to find a place for monks when they first came to England.
Nazywało się The English Sangha Trust i jeden z... wydaje mi się, że to był przewodniczący. Nie, to nie był przewodniczący, to był jeden z członków tej grupki.
They thought, well, can we afford monks?
Próbował znaleźć miejsce pobytu dla mnichów, którzy po raz pierwszy mieli przybyć do Anglii.
How many monks can we afford? You know, we only get a few donations.
Zastanawiał się, czy stać nas na utrzymanie mnichów?
Are monks expensive to look after?
Na ilu mnichów nas stać?
And one of the members of the committee, he was a Colin Ash, if he's listening, a really nice friend, nice guy.
Otrzymujemy niewielkie datki. Czy mnisi są drodzy w utrzymaniu? I jeden z członków tej wspólnoty, Colin Ash, może mnie teraz słucha, był naprawdę dobrym przyjacielem, uprzejmym człowiekiem, profesorem ekonomii na Uniwersytecie Reading.
He was a professor of economics at Reading University, if I remember correctly. And he was also an advisor to the Bank of England.
O ile dobrze pamiętam, był też doradcą Bank of England, ekonomistą.
So he was an economist. So he decided to answer the question, can we afford to look after monks?
I on zdecydował się odpowiedzieć na pytanie, czy stać ich na utrzymanie mnichów, ile to może kosztować.
How much does it cost? He did the math.
Skalkulował, przeliczył i odkrył coś niesamowitego.
He crunched the numbers, and he made this wonderful discovery that it is
Że w rzeczywistości utrzymanie mnicha jest tańsze niż utrzymanie psa.
actually much cheaper to look after a monk than to look after a dog. How much money you pay on your dog, looking after it, feeding it, giving it a nice little kennel, and just taking it for walks and taking it to the vet.
Płacisz mnóstwo pieniędzy na psa, opiekę nad nim, karmienie go, na jakąś przytulną budę, na weterynarza.
Actually, the monks and nuns are much cheaper to look after.
Okazuje się, że mnisi i mniszki są dużo tańsi w utrzymaniu.
And I often say there's lots and lots of similarities.
Często powtarzam, że mamy dużo wspólnego z psami.
You know, the dogs eat out of a bowl, so do we.
Psy jedzą z miski, my też.
Dogs, you know, live in these little huts, just like we do.
Lubią mieć swój mały domek, tak jak my.
They're called kuti.
Nasz nazywa się Kuti, a psów nazywa się Buda.
Dogs are called kennels. So, you know, it's only the sizes, the only difference.
Jedyna różnica tkwi w wielkości, ot co.
<laughs> And dogs, you know, your pet dogs, they never bark.
Wasze psy domowe nauczone są, żeby nie szczekać.
Good monks never bark.
Grzeczny mnich też nigdy nie szczeka.
You take a nun for a walk, if she had a tail, she'd be wagging it.
Weź taką mniszkę na spacer. Gdyby miała ogon, cały czas by nim merdała.
If we weren't allowed to lick you, we would, because we're kind, we're nice.
Gdyby nam pozwolono was polizać, to byśmy to zrobili.
And even better than a dog or a cat, we can actually teach you Dhamma.
Jesteśmy grzeczni i milusi.
All the dogs and cats can teach you is compassion.
Poza tym ani pies, ani kot nie nauczy cię dhammy.
But they are great teachers.
Jedyne, czego nauczy cię pies albo kot, to współczucie.
So because of that, he said at the end, when he found out, yes, we can afford them, and number two, realizing how cheap it is to look after a dog or a cat, every home should have one.
Doskonale cię tego nauczy. Więc po pierwsze, kiedy w końcu ten gość to policzył, uznał, że dadzą radę utrzymać mnichów. Po drugie, skoro tak niewiele kosztuje utrzymanie mnicha lub mniszki, każdy powinien sobie go albo ją sprawić.
Look after a monk or a nun. Every home should have one. Wouldn't it be wonderful? You go to the monk shop or the nun shop and just get a monk or a nun and put them in the back of your house.
Czy to nie byłoby wspaniałe, gdyby można było pójść do sklepu z mnichami i mniszkami i sobie go albo ją kupić, wziąć do domu?
You know, very easy to feed, one meal a day, take them for a walk in the morning.
Nie trudno ich wykarmić, jeden posiłek dziennie. Wystarczy zabrać na spacer rano.
So, <laughs> anyhow, it was an expensive.
W każdym razie to nie byłoby drogie. To jeden z powodów, dlaczego dobrze przebywać wśród mnichów i mniszek.
So it was just, that's one of the reasons as why, one of the reasons why that monks and nuns are very
Poza tym uczą dobroci, tak samo jak psy i koty.